10 najbardziej uzależniających substancji. Numer 10. GHB. GHB to substancja psychoaktywna, którą często podaje się narkoleptykom, aby wyregulować ich sen. Często jest ona jednak wykorzystywana jako narkotyk powodujący euforię i rozluźnienie. Uzależnieni przyjmują substancję co kilka godzin, a w przypadku ominięcia dawki odczuwają gwałtowne stany lękowe i halucynacje. Uzależnienie jest tak silne, że odstawienie może skończyć się śmiercią. Numer 9. Benzodiazepiny. Benzodiazepiny używane są w leczeniu napadów lęku i paniki. Jednakże po 6 tygodniach przyjmowania tolerancja zwiększa się, a także istnieje ryzyko zaostrzenia się leczonych objawów. Powoduje to konieczność zwiększania dawek aż do momentu, w którym przyjmujący całkowicie uzależnia się od leku. W takim przypadku odstawienie substancji jest niezwykle niebezpieczne, jako że może spowodować zawał lub chorobę serca. Numer 8. Kofeina. Kofeina to najpopularniejszy na świecie narkotyk dostępny bez żadnych regulacji. Po spożyciu wnika ona do krwiobiegu poprzez żołądek i wpływa na aktywność neuronów, zwiększając czujność i niwelując uczucie senności. Z tego powodu jest ona silnie uzależniająca. Obecnie około 75% osób pijących kawę jest nałogowcami. Kofeina może być śmiertelna w dawce powyżej 10 gramów, co odpowiada 80 filiżankom kawy lub 125 puszkom Red Bulla. Numer 7. Alkohol. Alkohol blokuje działanie neuronów, tym samym zwalniając procesy myślowe, oddychanie, tempo i bicie serca, jednocześnie zwiększając poczucie przyjemności. Alkohol może być niezwykle uzależniający, a około 1 na 5 osób, którakolwiek spróbowała tej substancji, w pewnym momencie swojego życia będzie uzależniona. Nadmierne picie może powodować długofalowe problemy zdrowotne, a w 2010 leczenie z uzależnienia od alkoholu kosztowało Stany Zjednoczone prawie 250 miliardów dolarów. Numer 6. Barbiturany. Barbiturany to leki usypiające powodujące spowolnienie działania centralnego układu nerwowego. W latach 60. często były przepisywane ludziom cierpiącym na bezsenność, aby ułatwić zapadanie w sen. Jednakże bardzo często przyjmowana dawka była zbliżona do dawki śmiertelnej, powodując zgon dziesiątek tysięcy osób. Znanym przykładem jest amerykańska ikona Marilyn Monroe. Barbiturany są niezwykle uzależniające. Bardzo często osoby nawykowo przyjmujące depresanty, takie jak kokaina, mają szczególne skłonności do uzależnień od barbituranów. Numer 5. Metamfetamina. Metamfetamina to niezwykle potężny narkotyk, który może być wciągany, palony albo wstrzykiwany i wywołuje przypływ szczęścia i energii przez około 6 godzin. Substancja powoduje wydzielanie się w mózgu dopaminy i noradrenaliny, jednocześnie uszkadzając neurony. Ten proces drastycznie spowalnia produkcję substancji w mózgu, a więc zwiększa głód narkotykowy, czasem tak intensywnie, że uzależnienie następuje już po pierwszym zażyciu.
Przy długim przyjmowaniu często rozwija się psychoza, a narkomani tracą kontakt z rzeczywistością. Numer 4. Metadon. Metadon to lek przepisywany osobom uzależnionym od heroiny, aby pomóc im walczyć z nałogiem. Ma on na celu zniwelowanie zespołu odstawienia, a dawka jest powoli zmniejszana, aby umożliwić funkcjonowanie bez narkotyku. Niestety ta metoda często odnosi przeciwny od zamierzonego skutek i pacjenci psychicznie uzależniają się od metadonu, wierząc, że jest on niezbędny do pozostania z daleka od heroiny. Mimo że metadon stanowi jedynie niewielki ułamek wydawanych na receptę leków przeciwbólowych, jest odpowiedzialny za największy odsetek spowodowanych przez nie śmierci. Numer 3. Nikotyna. Nikotyna to główny składnik tytoniu i jest jedną z najmocniej uzależniających i szkodliwych substancji na naszej planecie. Szacuje się, że w 2020 z jej powodu umrze 8 milionów ludzi. Nikotyna jest szybko wchłaniana przez płuca i dostarczana do mózgu, zmniejszając poziom stresu i niepokoju. Podczas palenia jednego papierosa organizm wchłania około 1-2 mg nikotyny, ale zaledwie jedna kropla tej substancji w czystej formie może doprowadzić do śmierci. Numer 2. Kokaina. Kokaina zalewa mózg dopaminą w przeciągu zaledwie sekund po zażyciu, tym samym powodując wzrost przyjemności i poczucia wiary w siebie. Badania przeprowadzone w latach 70. ujawniły, że uczucie euforii jest tak potężne, że szczury wybierały kokainę zamiast pożywienia, nawet jeśli oznaczałoby to śmierć głodową. Substancja ta jest silnie uzależniająca, całkowicie dominując życie jednej na 5 próbujących jej osób. Udowodniono także, że nastolatkowie pijący alkohol i palący tytoń są 266 razy bardziej skłonni do sięgnięcia po kokainę w porównaniu do rówieśników niekorzystających z tych substancji. I numer 1. Heroina. Po wstrzyknięciu heroiny w ciało przekształcana jest ona w morfinę. Powoduje to reakcję ze strony znajdującego się w mózgu ośrodka nagrody i przytłaczające uczucie euforii. Tolerancja wzrasta wraz z zażywaniem, co oznacza, że osoby uzależnione muszą brać coraz to większe dawki celem uzyskania tego samego efektu. Jest to śmiertelnie niebezpieczne, jako że dawka śmiertelna stanowi jedynie pięciokrotność tej, którą bierze się za pierwszym razem. I to by było tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby nie brać i nie próbować narkotyków, a jeśli znacie jakieś ciekawe historie ich dotyczące, piszcie w komentarzach na dole. Ja zapraszam was do kliknięcia tutaj lub sprawdzenia linku w opisie w celu zobaczenia i poznania 10 najbardziej niebezpiecznych ulicznych narkotyków. Ja się z wami żegnam, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Piona!